Sami Państwo wiecie, że jestem zakochana w Maździe. Wszędzie widzę Mazdę. Wszystko jest dla mnie Mazdą. I znowu pokazuję Wam czerwoną Mazdę sześć. Jest najpiękniejsza na świecie, więc się wcale nie dziwcie. Zapraszam do środka. Zmieniło się wiele. Może pominę jakieś elementy połyskujące na drzwiach, bo to wszyscy zauważycie. Co jest fajne? Nakładki na progi. W końcu ktoś pomyślał. Nie będziemy obijać obcasami, butami. Nie będziemy ich brudzić. Hmm. Skóra na desce rozdzielczej. Cudowne. Prawda, kotku? Podłokietnik. Podłokietnik został całkowicie zmieniony. Szczerze, dla mnie trochę za krótki. Ale ja jestem niska, więc omińmy temat. Roleta. Mega <laughs> ekskluzywna, pomagająca nam ukryć nasz malutki bałaganik. No i co fajnego zrobili z ręcznym? Jest elektroniczny. Wyświetlacz. Wyświetlacz jest w świetnym miejscu, jest dużo większy. Cały osprzęt jest zmieniony. Dzięki temu mamy język polski, widzimy więcej. No i nie wiem co jeszcze. <laughs>